Ho, ho, ho. Chodź. Dobra.
Uwaga, będzie boom. No kurde, co jest grane? Szarżował na mnie.
Uh-huh. O kurwa, ale to bije.
Kurwa.
Ile macie flaszek?
Jedną.
Trzy.
O ty kurwa, ty mnie z tyłu trafił jebaniec. Wow! Co to kurwa było? Że tak się delikatnie zapytam. Gdzie on kurwa jest? Co się dzieje?
No, trójka, trójka, trójka.
Co to kurwa jest? Ja się pytam.
Dzięki.
Czy spierdać jednym słowem.
Dodżuj.
Dodżuj. Dodżuj, <laughs> dodżuj.
<laughs>
Czy to się kurwy się jeszcze rozłączają? Super. Konrad, jesteś oznaczony.
Nie, po, nie pole, polecam bić tych, tego z mieczem.
Kurwa, co za blać jebana. Co tu się kurwa odpierdala?
Tego z mieczem, dobra. <laughs>
Dobra.
O.
Nie wierzę. O. Już myślałem, że cię nie uratowałem.
No i co?
Ile masz do ulta?
Aj.
Ale Konrad jeszcze żyje.
Mnie też powinno podnieść. O, dobra.
Jest na mnie, więc bawcie się z nim, chłopaki. Chodź, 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 nie, nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się, pieseczku. Oj, nie, nie, nie. O, o, o. Gdzie jest ten stagger? Jeszcze ci poprawimy, skurwielu jebany.
Nice.
Ktoś mówił, że mnie chujowy run. <laughs>
No, ktoś tak mówił.
Nie chujowy, tylko że tego nie widzę.
A jednak zobaczyłeś. <laughs>
Oj.